Hej, w opisie znajduje się konkurs na nowego iPhone'a 8. Jeśli chcesz go wygrać, wystarczy, że zafollowujesz mnie oraz pozostałych youtuberów na Instagramie i to może ty już za parę dni wygrasz nowiutkiego iPhone'a. Powodzenia! Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Robloxa. Witam was dzisiaj w Bloxburgu. Tak, jestem pierwszy raz na tym trybie. Wiem, że to jest, może wydawać się dziwne, ale to jest pierwszy odcinek z Bloxburga i pierwszy raz jestem tutaj w tej gierce, ponieważ cały czas ją omijałem, no ale stwierdziłem, że no dobra, jak tak długo prosicie o tą gierkę, no to stwierdziłem, no dobra, spróbujemy. Zobaczymy, czy to jest w ogóle jakieś fajne, czy da się to w ogóle grać. No i powiem, zagrałem już tak, no nie wiem, no już tak gram z 20-30 minut, tam sobie posprawdzałem, jak tu wygląda praca i takie rzeczy. No i powiem, że szczerze, fajnie się to prezentuje, fajnie ta gra wygląda i jest tutaj bardzo dużo możliwości, dlatego widzicie, dzisiaj jestem w takiej koszuli wakacyjnej, bo przyjechałem sobie po prostu na wakacje tutaj do Bloxburga, żeby sobie pozwiedzać. Dzisiaj to taki odcinek, że po prostu chcę pooglądać, co tutaj mogę robić, co tutaj mogę naprawdę, no nie wiem, osiągnąć, co tu jest w ogóle do robienia, tak? Bo na pewno nie odkryję dzisiaj wszystkiego, ale przynajmniej chcę przejść się do miasta, zobaczyć, co tam jest grane i takie rzeczy. Jak widzieliście w ogóle na początku odcinka jest konkurs na iPhone'a 8, jeśli ktoś przewinął, no to polecam się cofnąć tam. Konkurs na iPhone'a 8, gdzie wystarczy zafollowować mnie oraz kilku youtuberów, żeby wygrać tutaj iPhone'a, dlatego polecam tutaj wziąć udział. No i ogólnie... Ej, co to? To mi się nie podobało, jak tu gościu lata przed moim domem. Mam nadzieję, że nie może tutaj wejść, bo było to dosyć straszne, jak zobaczyłem go. No to tak, jestem teraz strasznie, jeśli chodzi aktywny, jeśli chodzi o relacje na Instagramie. Wczoraj odpowiedziałem na masę pytań, dlatego jeśli ktoś nie widział albo coś o mnie nie wie, no to na Instagramie znajdzie wszystko. Dobra, ja tutaj już jestem, widzicie, na full, wszystko mam zboostowane, tak, ogarnięte. No widzę, że ktoś tutaj autem przyjechał. No ja muszę niestety tutaj iść sobie piechotką. Tutaj nic nie mogę zrobić. Tutaj no w sumie chyba raczej wiadomości nie będę miał. Wow, ale ktoś tutaj ma chatę. Moja biedna mała chata tutaj się nie równa z tym. Ale tam widzę jakieś takie koło młyńskie. Nie wiem, czy tam nie będzie plaża, więc ja się tam chcę przejść i zobaczymy, co tam tak naprawdę będzie. Okej, już jesteśmy prawie na miejscu, tutaj widzę, że jest plaża i dostałem tutaj od jakiegoś widza 8000 tutaj dolarów, więc, znaczy dolarów, nie wiem, czy to jest dolar, czy w ogóle pieniążków w tej grze, dlatego dzięki wielkie za takiego donajcika, na pewno się tutaj pieniądze mi przydadzą. I co my tutaj mamy? Możemy iść sobie na plażę, są tu jakieś, o, są leżaczki, właśnie, idziemy na leżaczki, możemy iść się położyć, niestety jest akurat noc, ale to jest taki szczegół malutki, to jest gościu, czy... Co to jest? Tu jest, wygląda jak jakiś gangster. Mogę z nim pogadać? Nie, nie mogę z nim gadać, kurde, a chciałem z nim sobie tutaj pogadać, bo wygląda ciekawie.
O, i możemy sobie tutaj odpoczywać idealnie, mam okularki, taką plażową tutaj koszulę, więc można sobie tutaj coś odpocząć. O, mogę zniszczyć, ale jestem tutaj okropny. Dobra, odbudujmy to, bo zniszczyłem tutaj domek z piasku i to było niefajne, ja nie chciałem niszczyć. Nie potrzebuję pomocy, spokojnie dam sobie radę. Właśnie ta osoba tutaj dała mi te 8000, więc dzięki wielkie i pozdrawiam. Są lody. Czy ja mogę kupić sobie lody? Jak już jestem na plaży, niestety jest noc, no ale no nic aktualnie z tym nie zrobię. Oj, tu jest kolejka, ale ja sobie, co ja bym chciał? O, ja bym chciał takie lody. Niestety była kolejka, ale no co mam zrobić? Ej, ja nie chcę tutaj pracować, halo, halo. Nie, ja nie chcę tam pracować, ja żadnych lodów nie będę sprzedawał. Właśnie, trzeba znaleźć sobie jakąś pracę, tak, bo tutaj trzeba pracować, żeby zarobić pieniądze. Zjadliśmy sobie lody i teraz trzeba znaleźć jakąś pracę, tak, bo nie możemy być takimi nierobami i nic tutaj nie robić, dlatego szukamy. Co tutaj mamy? Tutaj na przykład jest, że chyba ścinamy drzewo. O, taki troszeczkę Lumber Tycoon. To by było spoko. Bawimy się w Lumber Tycoon. Okej, potrzebuję siekiery i mogę ten. Gdzie tu jest siekiera? O, mam siekierę. Spoko, czyli teraz podchodzimy do drzewa. Jak to działa? Aha, musisz klikać na tą siekierę i teraz będziemy ścinać drzewo. Ciekawi ile my kasy dostaniemy za to. To jest tutaj. O, i zaczęliśmy tutaj właśnie robotę, bo ja nie wiedziałem, jak to działa, ale teraz już widzę i ewentualnie ogarniam. 19 dolarków. Spoko, czyli za jedno drzewo dostajemy tutaj 19 tej kasy, czyli nawet jakieś takie okej pieniądze, chociaż czuję, że na pewno będzie to jakaś lepsza robota, w której będziemy mogli o wiele więcej zarobić. No ale okej, ja chcę sobie na razie potestować. O, i dostaliśmy pierwszą tutaj wypłatę, świetnie. Co my tutaj mamy jeszcze? Ej, nie gadajcie, że tu jest kopalnia. Nie no, jak jestem plepsu ze Śląska, no to oczywiście, że muszę iść do kopalni i idę kopać wungiel. Tak, trzeba wykopać troszeczkę węgla, bo jeśli no chłop ze Śląska przyjechał tutaj do Robloxa, no to idealnie właśnie o to chodziło. Siup. Chłop ze Śląska oczywiście, że musi tutaj kopać węgiel, no i to będzie jego ulubiona po prostu robota. No ja już jestem szczęśliwy. O, już znaleźliśmy tutaj jakąś rudę. To zapewne żelazo. No nie, no to jest idealna robota po prostu dla mnie, nie? Lepiej nie mogłem trafić, troszeczkę małe płacą, ale to zrobimy jakiś strajk i na pewno zaczną płacić lepiej. O, ile tam tego żelaza w ogóle jest, spoko. I dostaliśmy jakiś level, bo oczywiście tutaj się też trenuje skillsy różne. O, cześć, gościu. Widzę, że idealnie mi tutaj wpakowałeś się. O, dobra, ja sobie wykopię tutaj, żeby móc jakoś iść w bok. No i fajnie, już dwie rudy, trzy znaleźliśmy rudy, no i patrzcie, już 50. Czy tam jest TNT? Ej, mogę to wysadzić? Powiedzcie, że ja to mogę wysadzić. Ja chcę te TNT wysadzić. Nie mówcie, że to wybuchnie i tutaj kilka rozwalę naraz. O nie, ale będzie przerąbane. Wow, ej, zginąłem!
Czy ja zginąłem? <laughs> Nie! Co się stało? O, zarobiliśmy 55 i <laughs> zginąłem. I ciekawe, czy ten gościu też zginął. <laughs> Ale jestem okropny po prostu. Kurde. Go to work. O, mogę teraz wybrać, gdzie chcę pracować. Ej, spoko. Czyli można z domu po prostu wybrać miejsce, gdzie będę pracował. Tu jest jakiś supermarket, tu byłem. Select. O, coś wybraliśmy. Spoko. Ale <laughs> nie, śmieszy mnie to, że po prostu się wysadziłem. O co chodziło? A ja nie chciałem się wysadzać. Jak to się stało w ogóle? Kurde, no. No, no. Jednak zrezygnowałem z roboty tutaj mycia po prostu, nie wiem, ulic, ponieważ to była beznadziejna robota i była skomplikowana, znaczy skomplikowana, mało się zarabiało, a trzeba było daleko biegać. No i stwierdziłem, że zacznę pracować w maku. Co tam, ja tutaj robię hamburgerki, znaczy już wydaję. Ja tutaj pracuję w maku i mam świetną robotę po prostu. Ludzie są przeze mnie szczęśliwi, ponieważ daję im tutaj jedzonko, niestety będą grubi, no ale przynajmniej sobie pojedzą, tak, proszę bardzo. Kolejne tutaj jakieś, patrzcie, tutaj zamówił double burgera oraz fryteczki. Jedz śmiało, jedz śmiało, patrzcie, jakaś tam osoba strasznie śmierdzi. Nawet tu niech mi tu nawet nie wchodzi, nie? Halo, ochrona, weszła mi tu jakaś śmierdząca osoba. Dobra, cyk. No i jeszcze pracuję, oj, pomyliłem, jeszcze pracuje obok mnie, jaka okropne. A ktoś chce ze mną party, nie wiem, o co w tym chodzi. Czemu jest muzyka? Patrzcie, gdzie ja jestem. Tutaj jest dom widza, do którego mnie zaprosił i idziemy normalnie zwiedzać. O kurde, co to jest? A tutaj mamy lampki. Jaki on ma wielki, wypasiony dom. Patrzcie, na przykład ma garaż, w którym stoi autko sobie, o, cyk, możemy sobie ten garaż zamknąć, o, ale jak chcę wejść, o, udało nam się wejść. Tutaj przechodzimy do kuchni. Kuchnię ma naprawdę wypasioną. Ogólnie dół ma wypasiony. Czy to jest sama kawa? Możemy się napić kawy, proszę bardzo. Czemu by nie, jeśli ma już tyle jej na stole, no to czemu by z jednej tutaj nie skorzystać? I oddało nam dużo energii przynajmniej. Co my tutaj mamy następnie? Zamknijmy drzwi. Nie, ja muzyki nie chcę puszczać, ja chcę zamknąć... Oj. Ja bym chciał zamknąć drzwi, żeby tutaj nie było przeciągów, tak? Bo będzie przeciąg. Nie gadajcie, że ma windę. Ej, nie wierzę, gościu ma windę w domu. Wchodzimy w takim razie. Idziemy do góry. No nie gadaj, <laughs> żeby mieć windę w własnym tutaj domu. No i co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakiś pokój, gdzie jest łazienka. O, weźmiemy prysznic przy okazji. My tutaj wszystko <laughs> użyjemy sobie jego rzeczy, bo ja nie mam takich tutaj bajerów. Dobra, wystarczy, jesteśmy już czyści. Tutaj ma podwójne łóżko oraz jakiś pokój taki sobie do posiedzenia. Tak sobie do posiedzenia, nie? Z jakimiś ładnymi obrazkami, takimi normalnymi. I znowu pełno kawy. Gościu jest ewidentnie uzależniony od kawy, bo tutaj jest masowe picie kawy, ale no cóż.
Każdy ma jakieś hobby. O, weźmiemy sobie książeczkę poczytać. Cicho. Czemu ma być cicho? Ja nie rozumiem. Tutaj jest jakiś pokój dla dzieci jakby w ogóle. Nie wiem dlaczego. I idziemy... Ja chcę jeszcze wyżej. O nie! To tak nie miało być. Ja myślałem, że pojedziemy jeszcze wyżej. Chociaż chyba jedziemy niżej? O kurde, on ma piwnicę. Czy on ma tutaj siłownię? Tutaj ma jakiś ogródek. Tutaj sobie możemy poboksować, tutaj możemy pobiegać. Ej, ja chcę sobie tutaj powyciskać. Patrzcie na to. Będziemy wyciskać. O, od razu przynajmniej wbijamy tego levele. Nie work, tylko skillsy. Przynajmniej nam się trenują skillsy. No i patrzcie, jak tu szybko to leci ten skills. No ale niestety też tracimy dużo energii. No ale zawsze są skillsy, które podbijamy. O nie, moja postać się zmęczyła, ale dawaj, dawaj, wyciskaj. Jeśli tutaj prawdziwy ja nie mogę wyciskać, bo mi się nie chce, ale to przynajmniej niech moja postać będzie wyciskać, tak? Przynajmniej wbijemy ten drugi level, żeby już było wbite. A co tutaj jest? Tutaj też chcę powalić sobie w tą gruszkę. No tutaj jeszcze szybciej tutaj chyba leci, tak mi się wydaje. O, już zaraz wbijemy drugi level i już będę przeszczęśliwy. Proszę bardzo, uwaga, drugi level wbijamy, bang! I mamy drugi level siłowni. Uciekamy im, uciekamy im. Ej, jest jeszcze niżej? Nie, nie jest jeszcze niżej. Myślałem, że można wjechać jeszcze niżej, ale im uciekliśmy, patrzcie. Oni już nie wiedzą, gdzie my jesteśmy i teraz ich okradniemy. Nie no, żartuję oczywiście, nie okradłbym tutaj widza, ponieważ no jednak zaprosi mnie do swojego domku, więc już tutaj nie będę mu grzebał. Ja sobie tylko tutaj pozwiedzałem. Nie będę mu zmieniał obrazka, bo obrazki ma <laughs> ładne, oczywiście, ale cichutko. Tutaj widziałem gdzieś jeszcze motor, ale w ogóle patrzcie, jaki tutaj basen mają wielki, czy tam jeziorko takie. No więc naprawdę dom mega. Tak, Messenger, dzięki. O, motor tu jest właśnie. Czy ja tym motorem się mogę przejechać? Czy oni będą źli, jeśli użyję tego motorku? No ja chyba nawet nie mogę go użyć, no ale kurde, szkoda. Przynajmniej auto bym chciał sobie tylko wyjechać. Wyjadę i wrócę, obiecuję. Ja sobie tylko wyjadę. O kurde. Wyjadę. O, zrobię tak. Cyk. Tutaj sobie nawrócę. O, dookoła drzewa i wracamy już tutaj do domku. Żeby tutaj nie denerwować chłopaków, już tutaj wracamy z powrotem. Ała, co to leci? Jakaś głośna muzyka, nie podoba mi się to. Dlatego musimy stąd uciekać jak najszybciej. I wróciliśmy autem, zamkniemy garaż, żeby mu czasem tutaj nikt nie ukradł auta. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków tutaj z Bloxburga, dajcie znać w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć.